Po raz czwarty orkiestra w Świnoujściu zagrała pod batutą szefowej sztabu druhny harcmistrz Iwony Postulko. Do orkiestry dołączyło 300 wolontariuszy i blisko 30-osobowy sztab, który czuwał nad wszystkim, co przez te kilka dni przed wielkim niedzielnym finałem oznaczone zostało czerwonym serduszkiem. Sobota 12 stycznia pomyślana została przez organizatorów tak, aby czynnie i na sportowo dotlenić i przewietrzyć mieszkańców małych i dużych, nie omijając gości Grodu nad Świną. W południe w pomieszczeniu komendy Hufca ZHP pracowały trzy komisje startowo-organizacyjne. Do Nordic Walking, rodzinnego marszu na orientację i Świnoujskiej Inicjatywy Rowerowej, popularnych świrów.
Dialog był pełny, trzeba dusz dwóch, a życia bacik nie daje nam tchu. Podobno ptaki upadły jak ludzie, a jednak bliżej są nieba. Siedzę na tyłku z rękami w kieszeniach, a duszy nie tego trzeba.
I jak trasa?
Bardzo dobra.
A śnieg nie przeszkadzał właśnie, który wczoraj spadł?
Nie.
Nie przeszkadzał.
Było trochę mokro, ale tak poza tym super.
Mhm. Y, Drużyna, tak jak powiedziałem na początku, trzyosobowa.
Tak, trzyosobowa, dwie osoby plus pies dzisiaj z nami.
Mhm. Pies ma na imię Rico, słyszałem.
Tak, Rico y, bardzo dobrze się słuchał, grzeczny był, także
Tak? Czy potrafił y, pomóc w tropieniu punktów?
no ja niestety tropić jeszcze tak dobrze nie potrafi, ale może kiedyś się nauczy lepiej.
Mhm. Słuchajcie, zapytam was, skąd pomysł, że tak rano żeście się zerwali w sobotę i przybyli tutaj do Komendy Hufca?
No, żeby pobiegać, trochę poruszać się.
Mhm.
Już dawno tego nie było. Nie robiliśmy tego.
Jasne, na co dzień również tak trochę biegacie, ruszacie się. No z konieczności jak się ma psa Rico, to trzeba się ruszać, prawda?
No trzeba spacery z psem koniecznie, taka rasa myśliwska, no i no staramy się jednak coś robić ze sportu, bo to trzeba.
Mhm. Jasne. To co, gratuluję pierwszego miejsca?
Dziękuję bardzo.
Jak było?
Dzisiaj tak.
Zapytam krótko.
Super. Myślałem, że będzie gorzej, bo ze względu na śnieg, ale nie, no bardzo przyjemnie się jechało.
No właśnie. Y, Czy Wiesiu Król wybrał odpowiednią trasę dla wszystkich?
Super, Wiesiu jest znawca, także z nim nie ma problemów. On wie, co robi.
Nie ma i z uczestnikami również nie było.
Też nie, też nie, to już wszyscy jeździli, także każdy zdyscyplinowany, wie o co chodzi, także.
Y, Nie zmarzliście?
Nie, nie, no jak się pedałuje, to jest fajnie, naprawdę przyjemnie.
To jest fajne. Zatem można na rowerze przez okrągły rok.
Można, można śmiało. Pewnie nie wygłupiać się nie tego, bo to nie o to chodzi, ale tak na spokojnie można śmiało jechać. Po Świnoujściu jest tyle ścieżek, zresztą ścieżki prawie wszystkie są odśnieżone, także nie ma problemu. Troszkę po lasku jeździliśmy. Przyjemnie, naprawdę przyjemnie.
Tu na gorąco wymiana. Jeszcze coś błyszczy, Wiesiu, na, na tobie. Nie wiem, co to jest.
No.
To jest specjalna jakaś kamizelka.
Tak, to jest po prostu y, turysta, w ogóle rowerzysta powinien być widoczny na trasie i my y, spośród firmy wielu z nas ma te kamizelki po to, żebyśmy byli widoczni, żeby nas y, nikt nie rozjechał, a jak Inny kierowca widzi, że my jesteśmy tak oznakowani, to takim z szacunkiem do nas podchodzi.
I z uśmiechem oczywiście.
Tak, oczywiście, że tak.
Y, Trasa trudna, y, ciężka do przygotowania w okresie właśnie zimowym.
To była trasa zimowa, ona była 14,5 km, ale no,
Długo was nie było.
no tak, ale myśmy nie jechali asfaltami.
I na czas, tak?
Myśmy nie, nie jechaliśmy na czas, ale e, ona była trochę trudniejsza trasa, a poza tym trzeba było jechać ostrożnie. Bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu wśród świrów i bo e, miejscami było tam zlodowacone, ale wszystko spokojnie daliśmy sobie radę. Jechaliśmy zupełnie takimi opłotkami, bocznymi drogami, którymi chciałem pokazać po prostu e, uczestnikom, że nie tylko ścieżkami się jeździ rowerowymi, że można zupełnie bocznymi drogami. Nawet nad fosą przejeżdżaliśmy e, tam po tym śniegu, ale można było przejechać. Z tym, że ja wczoraj przejechałem tą trasę, sprawdziłem, uznałem, że się nadaje i dzisiaj e, przejechaliśmy właśnie tą trasę.
To wiem inaczej, przecież tam ludzi nie puścił. Wiesław, ja jeszcze się ciebie zapytam. y, Teraz widzimy się zimą, a następnym razem ponawiasz y, informację, że dopiero w czerwcu?
To znaczy y, w czerwcu, dlatego że z przyczyn y, czysto takich y, technicznych w maju mam swoje zajęcia, nie mogę, ale w czerwcu, y, lipiec i sierpień już mam zaplanowane no, 7 tras, a może nawet i 8. 7 na pewno i, i już wszyscy tutaj czekają na to, kiedy się spotkamy.
Szykujmy rowery, siema.
Siema!
Na wszystkich, którzy wzięli udział w sportowych zmaganiach na mecie czekał gorący posiłek i własnoręcznie upieczona nad ogniskiem kiełbasa. W trzech sportowych imprezach czynnie wzięło udział ponad 80 osób.